Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry. Oczywiście będziemy kontynuować naszą przygodę tutaj w Kyracie. Będziemy jechać dalej. Ja między odcinkami skończyłem. Wow! Z panem tutaj nie chcę się spotykać jednak. Pan to... Nie musi mi, że oponę mi przebili już. Bo tak, chyba wszystkie słyszałem, jakby mi oponę przebiło coś. Ale nie, bo za szybko jedziemy, by opona była przebita, więc po prostu idziemy na misję do tego szlaku, którą mamy do wykonania. E, zbliżamy się do końca już wielkimi krokami tej gry. Teraz chyba nas czeka ta ostatnia misja między Paga-, między Amitą i Sabalem. Tym tutaj jeszcze na, na wprost, co mówiłem już kilka razy, w tym klasztorze. Więc... Yy... Wow. Jak ci nasi buntownicy też wariują z tą kierownicą. No dobra. Po prostu tam tysiąc dostaniemy jak najszybciej się da. I tyle. Odhaczymy tą misję dla Złotego Szlaku. I tyle. Więc dobra, idziemy po prostu. Tu jest... A, tu jest dom. Osada nad rzeką Oblubienicy. I tu jest plakat, który ja bym chęcią sobie zerwał jeszcze, jak tu jestem. A co mi tam? Jak jest, to niech to sobie zerwę i tyle. Więc dobra, idziemy na misję.
Hey, Bhadra.
Hi.
What's wrong?
Whoever captures Jalendu Temple will lead the Golden Path. The future of Kyrat is at stake, and I'm caught between Amita and Sabal. You've seen them fight, you know how they are. Amita wants to destroy the temple. She says that this will free the women of Kyrat and break us away from outdated traditions like the Tarun Matara.
I thought Tarun Matara was a good thing.
Sabal thinks it is. If he captures the temple, he'll complete the ceremony and make me Tarun Matara. He says that embracing our traditions is what will make us stronger.
And what do you want to do?
I want to free Kyrat, but I can't choose on my own. Amita and Sabal will never agree, so this leaves you, Ajay. You've made a difference here. The Golden Path will listen to you. But you have to understand that whoever you back at Jalendu will become the unquestioned leader of the Golden Path. And once Pagan is defeated, they will control Kyrat as well.
Okay. I think I know what I have to do.
Thank you.
No i dobra, mamy wybór Amitę lub Sabala. Prawda jest taka, że zaspoileruję, jakbyśmy wybrali teraz Amitę i później musieli się z nią trzymać, to skończy się tak, że Badra zostanie zabita przez Amitę. Więc ja jednak wolę Badrę ocalić, żeby przeżyła. O, paganowiec. Cała dwójka paganowców. Proszę mi stąd iść. To są nasze ziemie, nasze pola. Więc dobra, idziemy do Sabala. Co masz na nas, chłopie, do propozycji?
Sabal, I hear Amita's ready to move on Jalendu.
That ignorant bitch! It's bad enough having Pagan destroying everything. Now she wants to do his job for him? I'm done with her. I can't tell you what Jalendu means to Kyrat, what it means to Mohan. He's proud of you, you know? We're taking the temple. We're cleansing Badra. We're uniting the people under the light of Kira.
Dobra, no to robimy paga-, robimy raczej Sabala. Zaprzestać i zaniechać. A czy mogę? Mogę. Eee, jakby się tam dostać najszybciej tam na dół, no to chyba tyrolką. Whee! O nie, Eagle, Eagle, jak oni to krzyczą. E, zawsze tak śmiesznie. To krzyczą. Jedynie co bym sobie myślał jeszcze by zrobić, to przed ostatnimi misjami wymienić sobie ten pistolet jednak na granatnik, bo chyba granatnik jest w tych y, darmowych rzeczach co do broni bocznej. Żeby było... Serio. Nie mogę tego jakoś przesunąć? O, dobra, działa. Ten ponton. Ale jest taka, że tu jest pełno paganowców też.
Ajay, it's Sabal.
Aaa! Dzień dobry.
Have been robbing Kyrat for years and hoarding our relics at Jalendu. I don't want the army taking Anything that belongs to our people. So take care of their boats before you attack.
Nie! No nie! Nie, no kurna, głupia łódź! O! W sumie wyszło to nam na lepiej. Skręćmy amunicję.
In the king's name! Die! Going for the M G! Copy that! I'm going down there. I got the alarm!
Okej.
Ajay, the guards know you're there. They trigger the timer on the bomb.
Dobra, to musimy po prostu rozbroić to. No to na wariata idziemy to rozbrajać. Dobra, pierwsza bomba poszła. Je, ostatnia jest tak u góry. Dobra. Dobra, chwilę, troszkę się wyleczyć muszę teraz. Wezmę sobie tą piłę, bo ją mam. A że to jest fajna broń, no to sobie z niej skorzystam, nie? Proszę. Dobra. No i rozbrojone.
Sabal, I've defused all the bombs.
Łatwiutko.
Sabal, it's done.
Good work, but I've got some bad news for you. My spotters tell me that enemy reinforcements are heading towards your position. They mean to take back the temple. Get ready for another fight.
Dobra, no teraz kolejna walka.
Soldiers coming in from the west.
Od zachodu, yy, czyli od tamtej strony. Pewnie łódkami przypłyną sobie. O, idą, idą. Dobra, pierwsza łódka. Ile łódek oni tu jednak przypro... Ała!
They're coming in from the east.
No jeszcze tam jeden został. Dziękuję. Teraz East. O, widzę, dwie łódki. O Jezu, co to za... Kolejna łódka rozwalona. I kolejna.
Army inbound from the west.
I West teraz. Dobra. No ja nie mogą dopłynąć, bo jesteśmy tacy mocni. W sumie ja mogę z ten karabin wziąć. Dobra, no to co, helikopterku? No. Jeszcze wielobójstwem się nabiło ładnie. A ci kolej... Nie! Nie, no kurna, przecież strzelałem, było pokazane, że ten helikopter się zniszczył. Nie, no co to ma być?
Heads up, brother. We ambushed a group of enemy reinforcements, but some slipped through. They'll be coming your way by boat.
I serio, od tego miejsca muszę znowu...
Soldiers coming in from the west.
Muszę tego bronić. No ja pierniczę. Wszystko przez te głupie helikoptery. Dobra.
They're coming in from the east.
Załatwieni. Tym razem żaden nie wysiadł. O, od razu mamy granatnik. Super. Ale wyszedł wysiąść z tej łódki.
No, kolejni. O, jak idealnie.
Inbound from the west.
Idealny strzał to był. Proszę, nie chcę helikopterów. <laughs> Dobra, niszczymy. To, dobra. Kolejny. Dobra. Jeszcze jakiś miał ten. <laughs> Co za debile. Przychodzą sobie do nas. Okej. I tak, koniec misji. Prze... Zaprzestać i zaniechać. Dobra.
Praise Kira. I thought Amita was going to get there first. Can you believe she was going to stop Badra from fulfilling her destiny? She can't stand between the gods and their people. This arrogance will be her downfall.
O. Amunicja. No i teraz... Co teraz? Bo tu zrobiłem co trzeba. Czy... Wygląda na to, czy ja muszę robić te ich misje, tych dodatkowe? No aby tak nie było. Że muszę tę misję poboczną jak zrobić od y, tych kolegów. Bo szczerze, tak średnio mi się chce je robić, ale no... No wygląda na to, że będę musiał je robić.
They'll be on the lookout, ready for anything.
Niestety.
According to the Tori's intel, this one is
Więc dobra, no to... Zajmijmy się pierw Longinusem. Jest bliżej. A nie, dobra, jest Sabal. Dobra, pojawiła się misja od Sabala. Eee, przez chwilę jej nie było. Serio, muszę tam wracać znowu? Prawda, gro, y, nie mogłaś tego szybciej odpalić, tylko yy, tak to robić wolniutko, że muszę znowu jechać tam z tego samego miejsca, co zaczęliśmy odcinek. Bo z tego miejsca zaczynaliśmy odcinek, nie?
Dobra, no to ile tam mamy? sześćset metrów tro-, troszeczkę. Jezu, nadal się tu napierniczają? Jaka to... Dobra, ułatwiłem wam robotę, został jeden. Mm. A nie chcę mi się tam iść. Więc dobra, no to idziemy znowu na to. I tyle, trzeba to zrobić. Więc no nie powinno być to jakieś trudne, no to jest końcówka gry już. Się zbliżamy w wielkim kroku. Ja nie zrobiłem tej jednej rzeczy, co chciałem. Ale mniejsza z tym. O! Nosorożce. Eee, o, Oliver gra w Bloons T D sześć. Nie lubię tej gry, szczerze mówiąc. Ale wiem, że Oliver ją uwielbia. No dobra. Mamy tu ponton. Co z niego skorzystamy. Skoro nam go dają, no to... Sorry! Ja ich załatwiłem tym? Przez przypadek przepraszam. Nie chciałem. Nie chciałem, ja nie umiem prowadzić pontonów. Cześć, Sabal.
We will see you ordained, I swear it. You will become Tarun Matara. God be praised, we're almost free now.
No patrz, jaki uśmiechnięty buntownik.
Brother? You asked to see me. I just wanted to thank you. This moment right here, this is your doing. I promise you, I won't forget the son of Mohan when this is finally over. Your father will be proud. Now listen. The Golden Path needs one voice and Amita. She's out of control. Look. Look around you. This is what Kyrat needs. Stability, tradition, honor. But she keeps second-guessing every decision I make.
Artillery!
Ajay, they're shelling Utkarsh. Go! Go!
Okej, czy jeszcze musimy raz... Bo strzelają. Dobra, mapę jest odpalić. Gdzie to mam płynąć? Tam mam płynąć. Dobra, szybciutko.
Proszę mi tu nie przeszkadzać. Po prostu idziemy. Ja sam... No i kurde, nie chciałem umiejętności, tylko chciałem mapę. Ha, wszędzie są paganowcy nagle. Au. Dzień dobry. Dobra, pozbyliśmy się jednego. Wygryj sobie to dobrze. Wygryj sobie to. Au, au, au. Au. Jakie wariaty. Tutaj są. No dobra, powinno nam się udać do tej wioski dotrzeć na czas.
Ajay, I'm taking some men with me to attack the gun emplacements that are shelling Utkarsh. You have to hold out until then.
Everything is burning! Run!
No, poniszczyć poniszczyli.
Everything is burning! Run! Everything is burning! Run!
Powiedz, czy ktoś przeżył. Okej, przeżyli.
Help us! Pagan soldiers are coming! They're going to kill us all!
I'll keep you safe. Just stay inside and don't go anywhere.
Dobra. Szczerze, bierzemy to.
Sabal sent us to help you defend Utkarsh.
O, ale was dużo mi do pomocy przysłał Sabal.
Moving in from the east!
From the east, tylko nie wiem, gdzie jest east. Chyba tam jest east.
They're attacking from the east!
Ta. Nie od drogi, tak jest. No jak piła, to piła. A broń jest troszeczkę, że tak powiem, broken. Za te wszystkie strażnice.
They're attacking from the east!
Bo ci są po prostu wycinani. A ja po prostu nawet nie muszę zbytnio się męczyć i po prostu... O, dzień dobry. No i przychodzę i ich strzelam. Au, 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 au.
Dużo ich. Auto prowadzili. O, do widzenia. Jezu, koniec co idzie tędy. Panie kolego. Tutaj nie wolno panu być. Jeszcze jacyś?
Ajay, you've got artillery incoming. Find cover.
Get to cover! That's artillery!
Okej, szybko. Ostrzał artyleryjski. Artyleryjski, to się chowamy. A ja siedzę w kryjówce. Więc... Jakieś minut mamy, mamy szczurki. Chcę trzy karmy za to. Pięć karmy, przepraszam. Mogę oprawić szczura? Dobra, biedne szczurki. Mogę tego nie robić w sumie. To mi teraz szkoda tych szczurków.
We've taken out one of the artillery sites, but there are two more. The next one is going to start shelling you again soon. Get ready.
Przygotuj się do obrony.
Get ready for the next attack.
They're attacking from the east!
Znowu od wschodu. No dobra. Czekam na nich z piłą. Nie macie szans, panowie paganowcy. Wszyscy zostajecie ścięci. Jeden chyba do wioski. Tylko dotarł. Jeden do wioski. Tylko jeden do wioski chyba dotarł z tego co. Dobra. Fajnie, że od jednej strony postanowili przyjść. Całkowicie. Zmienić swoją stronę ataku. Spokojnie, my sobie poradzimy. Dobra. Helikopterek też. Do widzenia.
No to apteczkę jakąś dostaliśmy. Ha-, chałupa się jara. Cywile. A ja tu wy... Okej. No i kolejni idą. Idę wam z pomocą, wy pierdółki.
You have artillery rounds incoming. Take cover.
Artyleria. Dobra, to sprzedaję tu broń. Się tam naparzają z tym jednym paganowcem. Chyba przeżyją to, mam taką nadzieję. Punkt kontrolny. Przeżyli.
The second artillery site is down. Just one more to go. We can't get to them before they start shedding Utkarsh again. Prepare yourself.
We've held them back for now. Get ready for another wave.
Dobra. Szczerze, jak to jesteśmy, no to ja zrobię jedną rzecz. Tak się przygotuję.
They're attacking from the west!
No i teraz West. Kurde. Jeden raz, kiedy wszystko stawiałem na zachód, na za-, wschód, to oni... Nie, kurde, idziemy. Pójdźmy wszyscy od jednej strony.
They're moving in from the east!
A idą jednak od tego wschodu. Do widzenia. Do widzenia. Wow, granat. O, dobrze, nasza mina zadziałała.
The north! They're coming from the north!
Jeszcze od północy, no wiem. A, to ten, gruby. Grubych trzeba szybko eliminować. Fakt, to był przy-, Ale to nie jest North, tylko South. No dobra. Bo mu w ręce ten granat rozwaliłem. Kolejni. No chodźcie tu. Sorry koledzy, piła jest broken. <laughs> Tak prawda. Wy nie musicie się niczym przejmować, ja tutaj wszystko załatwię.
You have artillery rounds incoming. Take cover.
Okej. Artylerię, no to przeładuję w tym miejscu broń. Whee! Te miny dostałem, dziękuję. Wow, jak blisko mnie nawet walnęło. No chyba to koniec tego. No tak, ci już świętują.
That's it. We've destroyed the last artillery piece. You're in the clear.
Utkarsh is secure. What's left of it.
Badra's safe, and that's all that matters. As long as she's alive, the people will still have hope, brother.
Amunicja.
I need to show everyone that this sacrifice wasn't in vain.
Kryj się, misja. No dobrze. I tak, ja w miejscu podziękuję za uwagę. Jeśli wam się spodobał, łapkę w górę, komentarz, subika, no i na samym odcinku kontynuujemy to. Została już końcóweczka. No i co? Do zobaczenia. Na razie.